Co?
Ale tu czyste.
Może tak.
Dobra.
Brzydki ten taborecik takim farbą obrócony.
Czekaj, dobra, no wiem, no niestety.
No ufarbiony, Jarek go ufarbił.
Ty czekaj, czekaj.
A few moments later.
Witam Państwa. W dzisiejszym odcinku będziemy testować mniejszą wersję wyrzutni Fireball XXL, czyli standardowy Fireball. Jest to wyrzutnia 16-strzałowa, kaliber 30 mm. Jest to oczywiście
PXB 2203.
PXB 2203 od producenta Piromax, importer Piromax, fajna wyrzutnia. Tutaj asystent, proszę mi ją obrócić. Zabieraj tego osła.
Z czego? Nie, dzisiaj strzelamy.
Op, op, jeszcze, jeszcze. Dobrze jest. Ej, dobra, teraz powiedz, ile ma neku.
Znaczy się
To nie tutaj będzie.
Jeszcze, dobra. Opisy mamy w paru językach, w polskim wiadomo, tu jest. O, zostaw, zostaw, już nie musi mówić.
dzisiaj towar przestrzeliwujemy.
Widz widzi, bo jest dobry zoom, dobra kamera. Za wasze donaty.
Tak, dzisiaj tam nowości podojeżdżały, wiesz,
<laughs> Kto pytał? O, nie widać, stary, bo jest za bardzo przybliżone.
No niestety, taka dobra kamera.
Nek 288 gram, czyli całkiem sporo, nie jest to mało, nie jest to jakoś mega dużo, ale jest przyzwoicie. No i co, przechodzimy teraz do praktycznej części filmiku, gdzie zobaczymy te wspaniałe złote efekty, palmy, cracklingi, silver palmy. Nie no, żartowałem. Tak, no zobaczymy, jak ona się prezentuje w tym roku, bo kiedyś była naprawdę lubianą wyrzutnią, więc yo!
Fajne fireball.
Palniki.
Ciekawe kogo.
O.
Lecz teraz Fireball zwykły, nie XXL.
Fireball.
Wow! Nice. Dobra, nie?
Dobre.
Ej, coś spadło.
No, sypie się śnieg przecież.